Dobry wieczór. Kolejny wieczór Wiech na dobranoc. Wszystkie odcinki wyszukacie po hashtagu Wiech na dobranoc. Dzisiejszy odcinek bardzo pasujący na te czasy, bo jako że kazano nam siedzieć w domach, a jak siedzimy w domach, to patrzymy, że coś jest do wyremontowania, więc można zabrać się za mały remoncik. Posłuchajcie, jak to z remontami było. Dzisiejszy odcinek ma tytuł Teściowa mnie odgania. Październik, miesiąc taki więcej remontowy. A że Warszawa podszynkowuje się na wysoki połysk, zrobiliśmy z Gienią postanowienie, że i my odrobimy swoje mieszkanie, choćby na średni. W tym celu zgodziliśmy malarza niejakiego Prokrop, Prokropka Romana z pomocnikiem. Rzecz jasna, że materiał kupiliśmy sami, bo malarze, jak zresztą wszyscy artyści, są mocno tronkowe i trzy razy biorą pieniądze na ogier i ultramarynę, czem do roboty przystąpią. Przynoszą drabinę, kubełki, szczotkowce, otrzymują zadatek na ten materiał i trzy tygodnie ich nie widać. Z Pokropkiem było inaczej. Owszem, już pierwszego dnia oskrobali z pomocnikiem pokój i kuchnię do żywej cegły i otwarcie oświadczyli, że jutro nie przyjdą, bo Pokropek ma ślub. Ano ślub, zdarzenie, jak się to mówi, państwowej wagi w sprawie przyrostu naturalnego i regulacji urodzeń. To też nic nie mówiliśmy i daliśmy panu młodemu przyzwoitego akonciaka na taksówkę Wołga, biały bukiet i koszta kancelaryjne. Ślub trwał równe dziesięć dni. Pokropek przyszedł mocno zmęczony i ciut, ciut na gazomierzu. Pomocnik także samo na oczy nie mógł patrzeć. Ale nie można powiedzieć, złapali się za robotę, zagruntowali wszystkie ściany, umyli się na czysto i powiedzieli, że jutro nie przyjdą, bo Pokropek ma ślub. Jak to ślub? Przecież ślub już był, mówi na to Gienia. No tak, był cywilny w magistrackim kościele Dzielnicowej Rady Narodowej. Jutro mam ślub parafialny. A nie możesz pan go odłożyć jeszcze na parę dni, żeby robotę skończyć? Nie mogę, bo teściowa od żony mnie odgania. Jak wczoraj wziąłem ją za rękę, krzykła na mnie. Niech Romcio to puści, Zosia jest jeszcze za panienkę, a Romcio za kawalera. No to widzę, że faktycznie ma facet sytuację niżej krytyki. Daliśmy mu jeszcze parę złotych na organistę, zakrystiana i drugi bukiet. Dzisiaj mija szósty dzień, ślub wciąż trwa, a my śpiemy na środku pokoju przy otwartych oknach, bo ściany są fachowo zagruntowane śledziowym sosem.
Jeszcze gorzej wyszło z piecem. Dymił jak wielkie nieszczęście. No to Gienia uchwaliła jednogłośnie, że trzeba go za jedną drogą przestawić. A że mamy zdona w rodzinie, poprosiliśmy wuja Orzechowskiego, żeby nam to załatwił. Wujo przyszedł w sobotę po fajerancie, ale że był troszkę pod ryzyką, omylił się o piętro i trafił do mieszkania Skublińskiej. Skublińska zarajcowała się przed bramą i zostawiła drzwi rozwarte. Wujo, jako stary warszawski remiecha, zdon cechowy z dziada pradziada, długo nie bałamucił i w trymiga rozebrał piec do samej podłogi. Dopiero jak poszedł do kuchni po wodę i patrzy, że tam nie ma zlewu, a u nas jest, połapał się, że coś nie klapuje i chodu z tego mieszkania. Skublińska jak wróciła do domu i zobaczyła, że piec leży ładnie ułożony koło łóżka, dostała konwulsji, a potem zrobiła meldunek w milicji i wyświęcenie mieszkania. Milicja prowadzi śledztwo w sprawie tajemniczego usiłowania kradzieży pieca. Już trzy razy byli u Skubińskiej z psem policyjnym. Wu, wujo boi się u nas pokazać. Pokropek w dalszym ciągu się żeni. A tu ciepło, ciepło, a mróz lada dzień może złapać i nie skończę remontu. Z tego widać, jak trudno odstawić Warszawę na wysoki połysk, skoro jeżeli jednego głupiego pokoju z kuchnią na szmulkach nie można na czas odświeżyć. A jak u was z remontami? Dobrej nocy.